Let's find another place and leave behind this crowd, 'cause Christmas is finally here.
I to są te granole z Rossmanna, które ja Wam kiedyś pokazywałam i generalnie tak, ta jest super, tą będę kupować, a ta, no taka średnia. Powiem Wam, że przez tą całą przeprowadzkę trochę zapomniałam ostatnio o tej suplementacji, ale czas najwyższy wrócić do regularnej suplementacji, bo to właśnie ona daje najlepsze efekty. I tutaj mam akurat kapsułki NOYO Hair na włosy oraz Stressless standardowo u nas wjeżdża. Pamiętajcie, że na stronie NOYO cały czas działa mój kod KAMIX10, a teraz przed świętami można się zaopatrzyć może w jakieś prezenty dla bliskich, także wejdźcie sobie koniecznie na stronę, bo mają bardzo dużo fajnych suplementów. Witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj miałam znowu nie nagrywać, bo słuchajcie, z rana miałam przygody, okresowe przygody, że tak <laughs> powiem. Nie będę Was w szczegóły tutaj wdrażać. Natomiast no nie było ciekawie, jakoś tak źle się czułam i w ogóle, ale polepszyło mi się, także stwierdziłam, wyciągam aparat i nagrywamy, dlatego że dostałam telefon dzisiaj, że przyjedzie do mnie przesyłka, na którą bardzo czekaliśmy. Będą to oczywiście rzeczy związane z sypialnią, z dekorowaniem naszej sypialni. Będzie tam w końcu łóżko, stoliki, także no zobaczymy, jak ten efekt końcowy wyjdzie. Ja tutaj w ogóle muszę sobie w tej pralni również zrobić jakąś taką mini organizację. Na czas jeszcze czekania na te zabudowy tutaj od tego stolarza. Myślę, że jakoś tutaj sobie zorganizuję jakieś takie właśnie rzeczy, jakieś płyny do prania, proszki, po prostu sobie tutaj poustawiam. Nawet na tym koszu na pranie, albo nie wiem, może nawet na parapecie. No chyba tak. Ale to jeszcze nie dzisiaj.
Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue.
Jeśli jesteście ciekawi, jak wyszła ta deska, którą malowałam ostatnio, bo <laughs> nie pokazałam Wam, no to wygląda ona w ten sposób.
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Wiem, tutaj jeszcze nie jest domalowane. Kamil powiedział, że teraz mu się już w ogóle nie podoba, dlatego że nie widać jakby tych słoi drewna, tylko wygląda to jak jakiś placek <laughs> po prostu. I kurczę, nie wiem. Muszę to tutaj położyć, zobaczyć.
I just wanna fall in love this Christmas.
A nie jest tak źle. Kurczę, tak komponuje się to nawet. No ta tacka, zobacz. Mówiłeś, że ci się w ogóle nie podoba.
No bo w sensie to wygląda, jakby ktoś po prostu ją obsrał.
Wiesz co? Wiem, że jeszcze nie jest równo pomalowana, ale...
Ale nie, bo to chodzi po prostu, że to jest, wiesz, brązowa kupa, a nie taka ładna drewniana deska, co nie?
No wiem, o co ci chodzi, no.
To na chwilę może być, ale to już wolałbym tamtą niepomalowaną, szczerze. Już ładniej wyglądała.
Nie.
Napiszcie w komentarzu. A ja hopsnam Raffaello. Mówiłem, żeby tego nie kupować, bo to zniknie w ciągu 2 dni, ale nie, kupmy. Ile już zjadłaś?
Ja ani jednego.
No?
Tak, bo rano miałam problemy jelitowe i nie jadam takich rzeczy i nie zamierzam dzisiaj jeść, bo chcę, żeby ładnie choineczka wyglądała.
Aha.
<laughs> To jest tak, że jak wiesz, ktoś do nas przychodzi, to sobie po prostu bierze, a ty nie możesz tego jeść. <laughs> To jest dla gości.
No jak ja lubię.
Ej, no misiu, <laughs> przestań.
No to nie kupuj.
Właśnie przyszła herbata, nasza ulubiona. Zrobiłam sobie zapas i chcę Wam ją pokazać, bo jest naprawdę przepyszna. Kupujemy ją już naprawdę od dobrych kilku lat. Jest to herbata z marki Green Touch i to jest dokładnie herbata Earl Grey niebieski. Właśnie z takimi niebieskimi płatkami bławatka i aromatem bergamotki. Także zapas przedświąteczny, czy przedświąteczny, bym powiedziała bardziej zapas zimowy herbatek. Pamiętacie, jak mówiłam Wam, że będę wysyłać paczkę do tej mojej Wicki, do pani Asi z TikToka, która do mnie napisała taką fajną <laughs> wiadomość. Nadal nie wysłałam tej paczki i po prostu mam nadzieję, że pani Asia nie pomyślała, że sam do niej, że jej wyślę paczkę, a tak naprawdę nie wyślę. Dzisiaj wysyłam, już wszystko sobie ogarnęłam, niestety, ale tak to jest przy przeprowadzce, że po prostu trzeba się z tych wszystkich kartonów odkopać. Jeszcze tutaj coś dorzucimy.
Can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody.
Misiu, nie tytaj mojego pamiętnika.
Ale w ogóle hit, bo ja miałem kurwa taki sam dosłownie, co nie?
Tak?
No, mówiłem wcześniej.
Dosłownie miałem wtedy, to było...
Kubuś Puchatek.
Tak, Kubuś Puchatek, tylko nie, też chyba niebieski kolor taki. Ta sama dosłownie grafika, wszystko to samo.
Słuchajcie, pamiętacie, jak pokazywałam wam na vlogmasie, jak się pakowałam ten pamiętnik taki z Kubusia Puchatka niebieski, to Kamil mi <laughs> powiedział, że miał dosłownie taki sam.
Taki sam. Jeden do jednego.
Ej, czy to jest przypadek?
Nie wiem.
Chyba nie.
Ale to miałem, nie wiem kiedy, która to była klasa, Jezus.
Taki z Kubusia Puchatka miało dziecko.
No nie, bo chodzi o to, że każdy miał wtedy pamiętniki, każdy chciał wpisy i tak sobie myślałem, a też sobie kupię, co nie?
No tak.
I będę dawał ludziom, żeby się wpisywali i takie wiesz.
I co, wpisywali się?
Tak.
Gdzie masz ten pamiętnik? Wyrzuciłeś.
Ale nie, może gdzieś tam, ale raczej chyba wyrzucony, no.
Przyjechały rzeczy. Nie wiem, czy mogę mówić.
Przyjechały rzeczy, nie wiemy, czy możemy mówić.
Bo te rzeczy są jakby ze współpracy, która będzie dopiero w styczniu.
Więc...
Czy ja mogę pokazać na YouTubie to? To ja proponuję to po prostu dać na razie do mojego pokoju, żeby to tak tutaj nie stało, bo zajmuje to cały praktycznie salon. Więc akcja wnoszenie, ale szczerze nie wiem, czy dam radę to <laughs> wziąć. No jak nie? No to jest ogromne przecież. Nie dość, że ciężkie, to jeszcze ogromne.
Tylko powoli będziemy to wnosić.
Och, powodzenia, powodzenia. To muszę klapki ściągnąć.
Moim zdaniem trzeba to od dołu złapać, bo tak nie przejdziemy po schodach.
Czemu?
Będzie za nisko to na schodek.
No dawaj, drzyjmy to jakoś i czekaj.
Poczekaj, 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 daj mi sobie złapać, ale musisz łapać też górę.
Od dołu? Nie, góry nie.
No to będzie ci się chwiało to!
No dawaj! <laughs> Boże, dlaczego?
<laughs> Nie, jak ty leziesz, no.
Boję się, że tam spadnę.
Czekaj. Tak kurwa.
Dawaj, dawaj! Pchaj! Pchaj do góry, dobrze. Okej.
Can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas.
Ważna sprawa jest, chodź tu. Ważna sprawa jest, chodź tu na dół. Przynieś mi tą kombuchę z lodówki i otwórz.
Poważnie? To by się nudzi?
Nie, montuję film, jest mi tutaj Robię test kombuczy. Vigo, kombucha. Robisz ze mną test?
Kombucha Vigo, kurwa! To jest kombucha Vigo, kurwa!
<laughs> Nagrywam to.
Ale mnie nie widać.
No ale słychać.
Kombucha Vigo. Prawie jak kompot. Trochę.
Trochę.
Ale faktycznie nie lubię.
A wiesz, jakie to jest zdrowe? To jest bardzo zdrowe.
Wanna fall in love.
No to siemanko, witamy w naszej kuchni.
Ale ciemno. Dobrze, że tu jest tyle świateł. Normalnie coś pięknego. O, misiu, odkurzacz wytegujesz? O, bardzo tu się zebrało już. Fu. To jest twoje zadanie. Śmieci i odkurzacz opróżniać. Ja robię resztę, ok? Jakoś się zebrałam, ale powiem wam, że jakoś w tym miesiącu mój okres wyjątkowo po prostu mówi mi: kobieto, ogarnij się, daj se siana, weź się połóż i nic nie rób. Tak po prostu czuję. Czuję takie zmęczenie, takie po prostu, że no weszłabym pod kocyk i po prostu coś fajnego bym obejrzała. I nie zamierzam się temu sprzeciwiać, więc zamierzam to właśnie zrobić. I zrobię sobie kakałko ceremonialne. Bardzo, ale to bardzo Wam je polecam. To nie jest takie zwykłe kakao. To jest, bardziej bym powiedziała, no wyrafinowane
Kakao.
kakao. Dostałam informację, że mogę pokazać Wam wystrój sypialni wcześniej tutaj na moim kanale, więc osoby, które <laughs> oglądają mnie na YouTubie, zobaczą znacznie szybciej, już nie wiem, może za kilka dni. I rozpakowaliśmy sobie już właśnie materac. No jeśli chodzi o tą współpracę z Jyskiem, to jest po prostu strzał w dziesiątkę, no bo sama mam teraz ten pojedynczy materac Jyska, Kamil też go ma, także jesteśmy naprawdę bardzo z niego zadowoleni i teraz kupiliśmy jakiś też z tej serii Dream Zone, ale nie jest to ten sam. Natomiast no wydaje mi się, że będzie fajny. Zaraz go zresztą przetestujemy, dlatego że o, tak on wygląda, tylko on jest obrócony na razie tą stroną tylnią. Ja chcę sobie znieść ten materac dzisiaj na dół i po prostu sobie na nim poleżeć i pochillować. Już go dlatego właśnie rozpakowaliśmy. Tam są jeszcze inne rzeczy, ale to pokażę Wam już, co wybrałam w kolejnym filmie. Jeszcze chciałam Wam pokazać, znaczy Wam też, ale ja jestem niesamowicie ciekawa, jak prezentuje się ten fotel, bo też sobie właśnie o taki fotelik <laughs> wybrałam. No i jestem ciekawa właśnie, co mi tu przyszło i w sumie mogę rozpakować nawet. Kurde.
On ma schowek! Tak, tak. O Jezu, ale fajnie. Ej, ja nie wiedziałam, że on ma schowek i to naprawdę, naprawdę dosyć duży. Zaraz wam pokażę. Tak on się prezentuje. Nie wiem, czy tutaj ten kolor w kamerze nie będzie taki przekłamany, ale jest to naprawdę bardzo ładny, fajny odcień beżu. No jakość wykonania też jest taka, powiem wam, nie najgorsza, jak na tą cenę, ile on kosztował, bo nie był na pewno jakoś bardzo drogi. Możecie sobie zerknąć na stronie, dlatego że na pewno jest. Tak wygląda tył. No i ten schowek jest tutaj, powiem wam, genialny. Tutaj można pochować jakieś koce, nie wiem, takie tego typu rzeczy. Fajny?
Fajnie. O Jezu, gdzie ty przyszłeś?
Przez materac.
No. Fajnie.
Fajnie, a zobacz, jaki ma schowek duży w środku. No i przetestuj, czy wygodny. Wygodny?
Czuję się jak na porannej kupie.
Jaja se robisz? No teraz ja.
Nie no, powiem szczerze, że spoko.
Nie wiem, do poczytania sobie... O, do poczytania książki też taki, powiem wam, fajnie, żeby się oprzeć. Daj mi książkę. O. Zniesiesz mi ten materac na dół, bo ja zamierzam dzisiaj na nim pochillować.
O!
Ochraniacz trzeba kupić na niego. Let's go. O! O! Kurde. Dasz radę sam? Czy może ci pomogę? Poczekaj. <laughs> Czekaj, bo ja nie mam siły dzisiaj, żeby nawet materac wziąć.
Czekaj. Czekaj.
Boże, nie chcę go zniszczyć. A! Ja pierdzielę.
Kuźwa.
Tu mi proszę położyć.
O! O! O Jezus!
Fajny?
Ej, mocny jest!
Czemu choinka się nie świeci?
Ej. No.
Ale szczerze, serio, szczera opinia.
Szczerze, bardzo mi się fajnie. Jest twardy taki faktycznie.
Bo to jest, wzięliśmy bardzo twardy.
Bardzo twardy, no.
Ale w sklepie ten bardzo twardy był miękki.
Właśnie był miękki, co nie?
Kurde. To dobrze?
Mi jakby fajnie, no. Lepiej na twardym spać. Bo tamte, co mieliśmy z Jyska, też te materace,
One były bardziej miękkie.
one były bardziej miękkie, no.
Ale też nie jest taki strasznie twardy, tak się troszkę wbijasz w niego, nie?
Troszkę, no, ale tak jednak, że cię tak wypukla.
Nie, nie! Ała! To tam mi tak kopnąłeś? No ej! Nie mam siły dzisiaj.
Kurwa, schodź ze mnie.
A few moments later.
Wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna fall in love. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. You know me so well, and nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas.
Tak przyjemnie mi się tutaj po prostu leży na tym materacu i odpoczywa, że po prostu nie wiem, ile już tutaj siedzę. Oglądam sobie jakieś stare listy do M i nie chce mi się po prostu nawet ruszać stąd. Ale wiecie co? Ja teraz ogarnęłam w ogóle. Ja nie wiem, jak ten czas zapiernicza. Dosłownie obudziłam się 18, że nie mam ani jednego prezentu jeszcze na święta. Jak to tak mogło szybko zlecieć? To jest po prostu aż nierealne dla mnie. Kompletnie nie czuję, że mają być święta i nic takiego. Więc słuchajcie, stwierdziłam, że posiedzę chwilę, poszperam w internecie i może jeszcze coś mi dojdzie. Widziałam, że na sobotę jeszcze by się udało kilka rzeczy zamówić, które chciałabym właśnie kupić w ramach prezentu, więc no mam nadzieję tylko, że przyjdzie to, ale myślę, że i tak musimy jeszcze pojechać na jakieś zakupy prezentowe. Rok temu, z tego co pamiętam, też goniliśmy na ostatnią chwilę i kupowaliśmy też właśnie jakieś takie rzeczy dosłownie last minute. Można było to zrobić w listopadzie, ale kto by wtedy myślał o takich rzeczach? Dajcie mi znać, czy wy też jesteście team kupowanie prezentów na ostatnią chwilę, czy robicie to nawet kilka miesięcy wcześniej. Nie, bo ja ogólnie myślałam, że wiesz, jeszcze tak sobie zrobimy jakąś taką cozy kolacyjkę, coś sobie fajnego przygotujemy, pojedziemy na zakupy, nie wiem, może jakaś rybka z batatami, sałatką.
No bardzo cozy. To jutro myślałem właśnie.
A słuchajcie, dzisiaj będzie... Dun, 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 dun. Słuchajcie, pasztet.
Kurde, znowu z tym pasztetem!
Ale słuchajcie, to nie jest byle jaki pasztet. To jest pasztet, który robiła własnoręcznie Kamila babcia, domowy pasztecik, który pachnie Pasztetem. Jutro jest piątek, ale jutro to jest piątek ostatni przed Wigilią i chciałabym bardzo, żebyśmy pojechali na jakieś świąteczne zakupy prezentów, żeby nie latać już 24 jak zawsze.
Jutro? Bym się chciał na zakupy.
No właśnie, ludzie będą.
No.
A czemu ty nie chcesz robić prezentów sobie?
No my sobie już zrobiliśmy 2 tygodnie temu prezent.
No wiem.
No nie wiem, bo ja tak na przykład od ciebie nic takiego nie chcę, co nie, żebyś mi coś kupowała czy coś.
Słuchajcie, ja wam zapomniałam powiedzieć o jednej rzeczy, która ostatnio się tutaj u nas w łazience zmieniła, a mianowicie jest to to lustro, które właśnie przede mną widzicie. Przyjechał ostatnio szklarz i właśnie zamontował nam to lustro. Nie możemy jeszcze ściągnąć tych tutaj taśm, ani tych takich plastikowych tych, nie możemy go nawet na razie umyć, dlatego że jest tam po prostu taki klej, który musi się jeszcze jakby, on jest tam jakoś na bazie alkoholu i musi po prostu odparować, coś takiego. Ale powiem Wam, że jak wjechało to lustro, to naprawdę tak ta przestrzeń się optycznie powiększyła. Tutaj Wam mogę pokazać. Jest ono praktycznie no, do samego sufitu, także no jest bardzo, bardzo duże, takie jak ja lubię. I nie mogę się już doczekać, aż będziemy mogli właśnie zdjąć te taśmy i w końcu je umyć i będzie już prawie, prawie pięknie, bo czekamy jeszcze tutaj na tą zabudowę od stolarza. Tutaj też ma być szafka. No i będzie już na pewno ładniej. Wiem, że na początku filmu mówiłam Wam, że będziemy się dzisiaj zabierać za tą sypialnię, że będziemy sobie już ją dekorować, ale niestety w tym filmie tego nie zrobimy. Mam nadzieję, że jeszcze zrobimy to na którymś z vlogmasów, a jeśli nie, no to oczywiście to będzie zwykły vlog po prostu po vlogmasie. Brakuje mi jeszcze kilku rzeczy do wystroju po prostu tej sypialni, także na spokojnie, jak je po prostu zakupię, to sobie wszystko już tak na spokojnie zrobimy. Ale w sumie dobrze, że tak wyszło, bo ja dzisiaj totalnie nie mam energii i takiej, wiecie, siły, żeby zabierać się za robienie tej sypialni. Trzeba będzie ją pewnie jeszcze przemopować, odkurzyć, bo tam się cały czas zbiera po prostu kurz. Ja tam codziennie odkurzam i codziennie jakieś paprochy tam po prostu się zbierają. Jak oglądaliście wczorajsze Q&A, to wiecie, że dzisiaj miał wlecieć inny odcinek. Niestety nie wleciał, nie udało się nam tego zrobić. No, nie było to akurat zależne od nas, więc chcę powiedzieć, że jutro to będzie, ale po prostu nie wiem, po prostu nie wiem. Także będzie mi bardzo miło, jeśli mnie zasubskrybujecie, wtedy na pewno nic Was nie ominie. Zaznaczcie sobie też tego opcję, tego dzwoneczka.
I chciałam się z Wami pożegnać, dlatego że ja, słuchajcie, ten film, który dzisiaj widzicie, montuję go na bieżąco. Nie mam już ani jednego dnia zapasu vlogmasu, także teraz jedziemy już po prostu codziennie. Mam nadzieję, <laughs> że jakoś mi się to uda jeszcze do tej Wigilii może pociągnąć. Także chciałam się z Wami pożegnać i podziękować Wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa i do zobaczenia jutro. Pa!
I just wanna fall in love, fall in love.